Witajcie, kochani. Dziś przyjechałem na takie... Tutaj kiedyś było torowisko. W tamtą stronę. Jest już rozebrane. Zobaczymy, czy tu panowie coś nie zostawili. Byłoby bardzo miło z ich strony. Sobie poszukamy. Zobaczymy. Jak się coś znajdzie, to się włączę. Na razie nic nie ma. Nie są to czasy PRL-u, co wywalali wszystko w krzaki, ale może coś się znajdzie. Jak na razie to widzę tak. Tu flamingówka, tu flamingówka, tu flamingówka, tam dwie. Pozdro, przyjacielu. Zabieramy te flamingówki, bo to też jest pieniądz. O, z rodowodem nawet. I szukamy dalej. Jak na razie tylko same flamingówki i takie resztki z podkładek. Idziemy na drugą stronę mostu. Teraz taka śruba na oko. Jednak coś zostawili. No ale to będzie jednak flamingówkowy wypad, bo tu tego jest pełno. Zaraz to pozbieram. Także pozbierane. Zobaczcie, flamingówki wygrywają 1 do 0. Kolejne trzy flamingówki. A na magnesie cóż by innego, kapsle. Pozdro, Kapsel High Five. I szukamy dalej. Tym razem taki kawałek śrubki. Jest i cała podkładka sprężynująca. I kolejna złamana podkładka, dwie połówki. Jak na razie wlatują same podkładki. No ale nie spodziewałem się tutaj, bo tak jak mówiłem, to nie te czasy. I ostatnie dwie podkładki, jakiś pręcik. Podsumowując, zbyt dużo tu kolejowego nie wyszło. No ale tak jak mówiłem, to już nie te czasy. Zazdroszczę tam Dariowi i Mariowi, że tyle znajdują. U mnie jakoś się bardziej starają. A korzystając z tego, że mamy święta, jest dzisiaj Niedziela wielkanocna. Zaraz jadę na śniadanko wielkanocne. Tradycyjnie i życzę Wam wszystkim zdrowych, spokojnych i wesołych świąt. I do następnego, kochani.